I witajmy, witamy Państwa na kolejnym naszym radiowym streamie, a to oznacza, że kolejnym, z kolejnym gościem będziemy rozmawiać. Łączymy się z, z Lwowem, a z nami już jest Yurij Roketskyi, prawnik i muzyk z Lwowa. Witam Cię bardzo serdecznie. Dobry dzień.
Dzień dobry.
No właśnie, czy ten dzień jest dobry? Ja chciałabym na początek podziękować Ci bardzo serdecznie, że zgodziłeś się z nami porozmawiać na temat sytuacji we Lwowie i na temat sytuacji na Ukrainie. Cały czas obserwujemy i staramy się Was wspierać na różne sposoby, ale to Wy jesteście na pierwszym polu walki. Jak sytuacja wygląda we Lwowie na chwilę obecną? Bo tam cały czas, jak donoszą media, przygotowujecie się jednak do ataku. Cały czas gdzieś wyją syreny alarmowe. Jak to wygląda z Twojej perspektywy?
W Lwowie teraz jest spokojnie, ale e, syreny alarmowe, e, muszę powiedzieć, że wyje dwa, trzy razy na dzień po całej zachodniej Ukrainie. I jesteśmy zmuszeni, e, zmuszeni ukrywać się w schronach. E, I muszę powiedzieć, że w tej chwili żadne miasto nie czuje się całkowicie bezpiecznie.
Mhm.
A kiedy słyszymy syreny, to e, uczucie jest bardzo przerażające. To jest, nie, nie jest przyjemne <laughs> taka sytuacja.
Mhm.
Dwa, trzy razy każdy dzień.
Mhm. Każdy dzień chowacie się do schronów. Ja chciałam też zapytać, powiedzieli, że jest w miarę bezpieczne, ale mimo wszystko cały czas niestety to niebezpieczeństwo wisi w powietrzu. Lwów jest też takim miejscem, do których wielu Ukraińców ucieka też i albo idzie dalej, uciekając przed wojną, to głównie kobiety i dzieci, ale też zostaje na miejscu. Jak tutaj wygląda ta sytuacja z kolei kryzysu humanitar- humanitarnego u was? Jaki, w jaki sposób tam też organizowane są formy wsparcia i pomocy uciekającym z wojny?
E, no muszę powiedzieć, że e,
Halo, halo? Halo, halo? Czy się słyszymy? Nastąpiła, nastąpiła chwila przerwy, ale mam nadzieję, że już powoli, Yurij,
to, to, to był jakiś problem.
jesteś. Mhm.
Powiadał, że starsza ludność nie chce opuszczać swoich miejsc zamieszkania. To, to ja zauważyłem. I Ukraińcy mają taką mentalność, że jest, jestem na własnej ziemi i nikomu jej nie dam. Dlatego jest taki opór. A Lwów taki nie był do wojny, ale tak się stało, że względu na swoje położenie, tak, i stanowisko bezpieczne teraz, to jest dużo ludzi teraz. Teraz to jest naprawdę ośrodek, który udzielił schronienie setkom tysiąców uchodziwców.
Mhm.
Chcę powiedzieć, że bardzo ważne jest dla nas wspieranie Polski w tym trudnym czasie. I bardzo to doceniamy. To jest ważne.
Mhm.
Dziękuję bardzo.
My też dziękujemy i chcemy, by ta pomoc docierała do was i do miejsc tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. I tu z naszej strony mogę zapewnić, że koordynacja działań jest, ale cały czas to wsparcie jest potrzebne z wielu zakątków świata, z wielu zakątków Europy i też pomoc powoli nadchodzi, ale to, co To, to, co jest dla was najważniejsze, to jest wasza właśnie postawa, postawa Ukraińców i determinacja, co z drugiej strony Zachód mocno podziwia i my też widzimy, że gdyby nie to, ten wasz opór, nie ta walka, to być może Zachód i by się nie obudził. To też mówią nasi politycy. Czy widzisz i czujesz właśnie ty jako obywatel Ukrainy, że czujesz tą, tą, tą walkę w sercu i, i, i czujesz tą atmosferę również we Lwowie, że gdyby doszło do najgorszego, wy też po prostu staniecie na pierwszej linii frontu dosłownie.
Mhm. Te, ta atmosfera, jaka jest teraz, to ona mnie przypomniała rok dwa tysiące czternasty, kiedy, kiedy społeczeństwo zjednało się w walce i atmosfera jest jednocześnie wysublimowana i trudna, gdy umierało, gdzie umierało niewinne ludzie i dzieci.
Mhm.
I to jest prawdziwy terror, to jest prawdziwy terror.
Mhm.
W tym celu muszę powiedzieć, że Ukraina pójdzie do ostatniego.
Mhm.
To jest taka atmosfera. Absolutnie, dokładnie.
Mhm. Tak jest i to właśnie słyszę, słychać cały czas, dlatego też do ciebie chciałam to pytanie skierować. Życie wasze się zmieniło i jako społeczeństwa, i jako państwa, chociaż tak jak tu też przypomniałeś, od dwa tysiące czternastego roku tam trwa wojna cały czas, tylko, yy, tylko w zasadzie w waszym obrębie wy byliście w jakiś sposób przygotowani rzeczywiście na taki zmasowany atak od strony Rosjan. I powiedz mi, jak twoje, bo nie tylko społeczeństwa, nie tylko waszej grupy wspólnoty życie się zmieniły, twoje osobiście też życie się zmieniło. Ja bym chciała, żebyś podał na swoim przykładzie, jak tak praktycznie z dnia na dzień zmieniło się twoje życie, być może przewartościowania, być może właśnie rezygnacja z dotychczasowej codzienności, a raczej, nie raczej, tylko na pewno.
No, teraz jaka sytuacja? Ukraina jest zjednoczona jak nigdy dotąd.
Mhm.
I nie widziałem nawet najmniejszej próby niezgody między ludźmi. I nie mamy innej drogi, jak iść do końca, i bo jesteśmy na naszej ziemi i nie oddamy jej. To jest taka sytuacja.
Mhm.
Ja tak to widzę.
Mhm. Mhm. I będziecie walczyć do końca i też mam nadzieję cały czas liczycie na to wsparcie od strony, od strony Zachodu. Jak, jakbyś mógł powiedzieć właśnie teraz, mów, już powiedziałeś o tym, że tak naprawdę dwa, trzy razy dziennie wyją syreny alarmowe. Gdzieś musicie uciekać do schronów. Cały czas napływają wasi rodacy do Lwowa z tej wschodniej części zaatakowanej mocniej na, na obecną chwilę. Czy w ogóle są w twoim otoczeniu ludzie, którzy którzy pomimo tego starają się jakoś tak żyć codziennie, czyli chodzą do pracy, otwierają sklepy. Jak to wygląda we Lwowie teraz? Bo wiemy, że staraliście się po prostu też funkcjonować normalnie.
No tak, teraz miasto jest spokojnie. Ja, tylko syrena alarmowa, jak ja powiedział już, to jest taka trwoga, tak, ale miasto pracuje jak, jak było do tego i to jest taki ośrodek dla wszystkich teraz na zachodniej Ukrainie i ono musi pracować, dlatego, dlatego że ludzie mają jakiś schron teraz, tak to widzę.
Mhm. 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 A czy to widmo zaatakowania też i Lwowa, dotarcia wojsk na taką masową skalę rosyjskich na wasze terytorium, na terytorium Lwowa jest gdzieś zakodowane już w waszym postępowaniu? Cały czas macie to na względzie i nie wiem, trudno się spodziewać zawsze takiego, takiego, takiego ataku, ale jednak widzimy, że jest on możliwy. I czy wy jesteście na to też w pewnym sensie przygotowani, nie tylko pod względem takiej determinacji, ale też może spokoju? O ile można w ogóle o spokoju mówić?
No teraz tak jak od, podczas wojny w Lwowie na każdej ulicy jest blokpost na, na wyjeździe z miasta, tak?
Mhm.
I ty nie możesz po prostu zajechać do miasta, ty musisz mieć paszport, przyczynę, dlaczego ty zajadesz do miasta i e, bardzo seriozne, тому що mamy taką zagrozę, tak.
Mhm. Mhm, mhm. Chciałam też cię zapytać, cały czas śledzimy próby negocjacji pomiędzy stroną przedstawicielami Ukrainy a przedstawicielami Rosji. Chciałabym też o to zapytać. Rozmowy wczorajsze, to była druga tura, tak naprawdę niewiele rozwiązań przyniosły, jedynie w zakresie budowy korytarzy humanitarnych, co i tak stoi pod znakiem zapytania, bo wiemy, że Rosja nawet nie zaprzestała ataku w momencie trwania tych negocjacji. To jest bardzo niedobra wiadomość. Ale też jesteś prawnikiem z wykształcenia, więc na pewno i na, ta, na ten aspekt patrzysz z perspektywy swojego zawodu i też z perspektywy artysty, muzyka jako wrażliwej duszy artystycznej. Powiedz nam, jak ty, jak obywatele Ukrainy w ogóle patrzą na te próby rozmów, na te próby, próby negocjacji, bo z naszej perspektywy, z tego co też i my tu próbujemy i za granicą próbujemy analizować, no to wygląda to nieciekawie. Czy widzicie w ogóle jakąkolwiek szansę porozumienia, dojścia do porozumienia, by, żeby, żeby zawrzeć rozejm?
E, wszyscy rozumieją, że te negocjacje na razie nieskuteczne. I podczas gdy samoloty i bomby lecą do spokojnych miast. Z najnowszej informacji, że zgodzili się na zielone korytarze.
Mhm.
To jest dobrze. Ale mam jasne przekonanie, że Putin jest szalony i on nikogo nie posłucha. Grozi światu wojna nuklearna, jak wiesz. I teraz sprawa numer jeden dla Ukrainy to jest zamknięcie nieba.
Mhm.
Teraz cały naród wzywa do tego NATO. Apeluję również, do, ja apeluję również do wszystkich, kto, którzy mnie czują, aby zrobił, zrobił taki hashtag e, NATO close, close sky for Ukraine.
Mhm.
Bo to, to jest e, najważniejsze teraz. Jeśli e, nie zakryć niebo, to, e, to będzie katastrofa geopolityczna, absolutna. A kiedy to się stanie, tak, ja, ja mam nadzieję, to damy radę. My, dam, my damy radę z tymi wojskami ruskimi.
Mhm.
Bez sumniu. Absolutnie, dokładnie.
Dokładnie to taki apel my tutaj podtrzymujemy i e, tych apeli, te apele, mam nadzieję, zostaną rozstrzygnięte, bo tak jak tu wskazujesz mocno z perspektywy e, też swojej, e, jako obywatela Ukrainy, jako mieszkańca, jako swoich współbraci walczących o Ukrainę, że e, to jest właśnie też taka bardzo pilna potrzeba, to jest krok, który może przyczynić się do tego, by ten, by pójść dalej w obronie waszego państwa. Zwłaszcza, że została dzisiaj Też taka informacja przekazana, że wojska rosyjskie zajęły elektrownię. To, to też duże zagrożenie. Jak ty też na to patrzysz, bo raz jest użycie broni nuklearnej, przynajmniej straszenie przez prezydenta Rosji, a z drugiej strony jest ta elektrownia, która została przejęta. To jest bardzo duże niebezpieczeństwo. O tym też już zaczął mówić cały świat.
Tak. Ja mogę powiedzieć, że Ukraińcy stali się ofiarami naj, największej agresji w Europie od czasów drugiej wojny światowej. I to oczywiście wszystko zmieniło. Tak, Rosja wreszcie udowodniła światu, że jest potworem.
Mhm.
To jest oczywiście.
Mhm.
Kiedyś o tym rozmawialiśmy, ale teraz to jest oczywiście. I nie wiem, kiedy ta wojna się skończy, ale jak długo potrwa, a to jest katastrofa geopolityczna, której cena jest bardzo wysoka. I ona nas, nas wszystkich bardzo wszystko zmieniła.
Mhm.
Także jest taka sytuacja.
Tak. Tak, to też i często po, pojawia się w naszych rozmowach, że sytuacja się zmieniła, że w zasadzie to już nawet świat się, sytuacja całego świata się zmieniła. My już to widzimy wszystko i już nie będzie tak samo, nie ma możliwości powrotu, zwłaszcza że tu też rozmawiamy z ekspertami, że prezydent Rosji Władimir Putin wizerunkowo i strategicznie już praktycznie nie istnieje. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze ostatnie jedno pytanie, Juri, chciałabym do ciebie skierować, to bardziej też takie pytanie emocjonalne, bo teraz walczycie, teraz na tym skupiacie swoje siły, swoją koncentrację, swoją mobilizację i tą jedność, którą, która po prostu niezaprzeczalnie się zbudowała. Ale chcę cię zapytać, czy są takie momenty, takie chwile, kiedy jest odrobinie spokojniej, kiedy być może jest ten moment na refleksję czy na rozmowy takie prywatne. I oprócz tego, że w tym momencie macie w sercach i w umysłach obronę własnego państwa, czy jednak dalej w przyszłość jest taka perspektywa w myślach, w rozmowie na temat budowania, odbudowywania już państwa? Bo my cały czas patrzymy na to w taki sposób, że ten konflikt się zakończy z waszym zwycięstwem i trzeba będzie też pomóc odbudowywać wasz kraj. Czy wy już być może snujecie takie plany, bądź jest to jeszcze w, w, w strefie marzeń, żeby widzieć już powoli te prace, które mają naprawiać i odbudowywać Ukrainę?
Teraz głównym celem jest podtrzymanie wroga wszelkimi sposobami.
Mhm.
Nawet Zwykli ludzie, ludzie e, zatrzymają czołgi, wychodzą na, na, na żywność i nie pozwala wrogu przejść na ulicach.
Tak. Mhm.
I wszyscy walczymy, wszyscy. Ukraińcy to jest mądrzy i pracowici ludzie. I odbudujemy wszystko. Ale najpierw trzeba, że zniszczyć. Trzeba zniszczyć e, wszelkimi sposobami wroga. To jest cel number one.
Mhm.
I nikt nie myśli teraz o odbudowaniu.
Mhm.
Ja mam przekonanie, że z tym nie będzie problemu, ale do, do перемоги.
Mhm. Mhm. Najpierw trzeba zawalczyć o wolność i zwycięstwo, a potem na bieżąco odbudowywać państwo i determinacja wasza jest. Yurij, dziękuję ci za to spotkanie, za rozmowę. Mam nadzieję, że będziemy w kontakcie, że jeszcze zgodzisz się z nami porozmawiać. Cały czas tutaj trzymamy za was kciuki i wierzymy mocno, że wam się uda. Dziękuję ci pięknie w takim razie za dziś.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Yurij Roketskyi był naszym gościem, prawnik i muzyk pochodzący z Lwowa. Mogli Państwo usłyszeć, jak sytuacja we Lwowie, jak wygląda sytuacja we Lwowie. To po raz kolejny potwierdza się ta ogromna determinacja. Dziękuję jeszcze raz Jurijowi za spotkanie i mam nadzieję, będziemy jeszcze do tych spotkań powracać.